No i dobra, wideo dla Krzemika. Krzemik, wiesz co? Yy, nie widzę. Tu jest mój browar jakby co, ale on jest kurwa dziesięć puszeczek. Trochę mało. Wziąłem sobie Fostersa. Eee, wiesz co? Widzę Budweisera, ale tylko takiego jednak. Nie widzę tego w innej pół... O, patrz. Patrz, jest. Widzisz? Czyli jednak się nadaje. Znaczy jest taki i taki. Dobra, a teraz bez alkoholówki. Chyba to są wszystko zerówki, tylko nie jestem pewien. Nie, poczekaj, tu jest cztery, cztery. Kurde, nie pamiętam, gdzie one były. No nie wiem. Hmm. Nie ten dział. Nie pamiętam, że oni te wszystkie bezalkoholowe piwa wpieprzyli. Ale trochę tego towaru jest, nie? Poczekaj, prze- przeciągnę ci tylko takie wideo. Same browary, nie? Podkreślam, że Krzemik, bo z Krzemikiem rozkminiałem na temat właśnie Bronxów. To sobie zobacz po prostu. Także taka jedna tylko ścianka piwosza. Kurwa. Balanga, balanga, balanga. <laughs> Ja tu mam zawsze raj. Nie ma co ukrywać. No tak trochę tego jest jakby co. To już takie bardziej na słodko. Jakieś sajderki, jakieś inne wynalazki. Yy, tu też mamy jeszcze jakieś piwerka. Ten Strongbow, obrzydliwy cider. Nie lubię go. Yy, z tej strony... Z tej strony jest woda. To będzie długie, męczące wideo. Będę musiał chyba linka zrobić. Ale może się uda. O, to mamy dalej. O, tu są zerówki. Dobra. Ghost Ship. Dobry browar nawet, tylko nie wiem, nie, zerówki nie piłem. Dobra, zerówka, zerówka. No, wszystko zerówki. O, proszę, Guinnessik. Stella Zero, nawet nie wiedziałem, że jest. Bawaria, no to wiadomo. San Miguel.
E, beksik. To, to nie wiem co to. To jest całkiem niezłe, tylko że procentowo jest dobre. Eee, I tutaj są najlepsze tematy. Eee, już wcześniej wspominałem. <laughs> Wódka bezalkoholowa, nie? To jest kurwa mistrzostwo świata. Eee, Gordonsik bezalkoholowy. <laughs> Proszę bardzo. Martini zero procent. Eee, no i dobra. No dalej nie będę szedł już, bo tutaj to już sama woda. Także dobra, myślę, że wideo może będzie sensowne.